W imieniu Euroleague Basketball i całego personelu ligi gratuluję zdobycia Pucharu Polski, pisze Jordi Bertomeu, prezydent Euroligi w okolicznościowym liście. To szczególne, ale nie jedyne wyrazy podziwu dla świetnej gry Zielonogórzan w Gdynia Basket Cup. Fala wpisów posypała się na społecznościówkach. Pod zdjęciem, które biało-zieloni zamieścili prosto z szatni, pojawiły się gratulacje, życzenia i podziękowania. Kibice byli pod wrażeniem gry Przemka Zamojskiego i Russella Robinsona.
Cieszymy się wspaniale, jesteśmy najlepsi.
Puchar dotarł już do Zielonej Góry. Będzie przypominał o historycznym sukcesie klubu, który sięgnął po niego po raz pierwszy. Rywale w lidze będą teraz jeszcze trudniejsi, uważa Janusz Jasiński.
Teraz można powiedzieć, trochę się skomplikuje sytuacja, no bo przez to, że wygraliśmy puchar, to znowu trochę nas zaczną traktować jako faworytów, natomiast sądzę, że w tym roku liga jest bardzo wyrównana i z całym szacunkiem praktycznie 4 albo no może nawet 5 drużyn może zdobyć mistrza.
Zielonogórzanom marzy się mistrzostwo i tym samym podwójna korona. Osiągnięcie tego celu będzie bardzo trudne.
Zdobycie Mistrzostwa Polski to jest bardzo ciężka sprawa, więc to nie ma co porównywać z Pucharem Polski. Trzeba będzie dalej się skupić i grać mecz po meczu.
Przed zdobywcami Pucharu Polski sobotni mecz Tauron Basket Ligi. Zespół Saszo Filipowskiego o 18 w Szczecinie będzie mierzył się z Wilkami Morskimi Michajlo Uvalina. Szykuje się znakomity pojedynek koszykarski i trenerski.